Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Fitness Bez Ściemy. I wydech. Specjalnie nie robię więcej, żebyście nie próbowali, bo przy płaskich plecach będzie to po prostu niekomfortowe. Czekajcie, muszę zmienić lampę, bo jak widzicie, bez lampy ciemniej. Dobrze, mamy już lampę. Możemy ćwiczyć. Teraz w pozycji do takiego półprzysiadu, czyli uginamy kolana i uginamy biodra. Tak się lekko <laughs> składamy. Teraz znowu próbujemy ten ruch bioder, który wykonywaliśmy w pozycji na czworaka i w pozycji leżącej na plecach. Zobaczcie. Kolejna lampa. No naprawdę uparły się dzisiaj te lampy. Dobra.